Jestem w drodze do warsztatu, który pomaga nam, gdy my nie mamy na przykład czasu, lub pomaga nam, gdy nasza wiedza się kończy, a to też się zdarza oczywiście, w naprawach skrzyń biegów. Jest to warsztat, który zajmuje się tylko i wyłącznie naprawą skrzyni biegów. Można ich znaleźć poprzez automatyczne skrzyni biegów Pawlaczyk. Tam, powiedzmy, szefuje mój bardzo dobry kolega Przemo, którego bardzo lubię i szanuję. No i cała ta ekipa, która tam funkcjonuje, jest mi również bardzo dobrze znana. I to są mega w porządku ludzie i uważam, że z bardzo dużą wiedzą. Jadę A8, tak ona wygląda, no myślę, że jest ładny samochód, nie ma co tutaj narzekać. I jadę do nich na <clears throat> wymianę oleju w skrzyni biegów, ze względu na to, że nasze podnosiki są pozajmowane i będą jeszcze pozajmowane przez czas dłuższy. Także musimy skorzystać z pomocy zewnętrznej. No i jak korzystamy z pomocy zewnętrznej, to korzystamy z takiej, która jest nam dobrze znana. A to jest ten warsztat, pod który tu podjeżdżamy. Widzę, że tu jest delikatny korek, więc ja sobie tu spróbuję jakoś zaparkować. Wóz zgasł. Wóz zgasł. Jeszcze raz. Okej. Spróbujemy tam postawić to auto, chociaż się tam będę wciskać. Tak, wciśniemy się tam, a co? Także Pawlaczyk, tam jest, można sobie zobaczyć, jak to wygląda. Dzisiaj nie będę do nich wchodził do środka, ze względu na to, że myślę sobie, że nie są na to gotowi, więc nie będę ich zaskakiwał od razu tak z grubej rury, że wlecę tam z kamerą. Ale za jakiś czas wam przedstawię całą tą ekipę i na pewno ich poznacie. Trzymaj.
Sytuacja ma się tak, że miałem pokazywać wam radary i lidary, a wymieniam wtrysk w Porsche Cayenne. Włączyłem kamerę, bo ciekawy przypadek, w ogóle lubię Porsche Cayenne, to są fajne auta, bardzo wytrzymałe silniki. Tu mamy 3-litrowego diesla. Wóz przyjechał do nas pierwszy raz, to jest auto, którego wcześniej u nas nie było. Klient znalazł nas, podejrzewam, że na internecie. Przyjechał już z diagnozą, powiedzmy sobie z diagnozą, bo już mu zrobili wstępną diagnozę gdzieś tam. Podłączyli komputer i stwierdzili, że jeden z wtrysków jest uszkodzony. Dokładnie wtrysk numer 4 jest uszkodzony. Oni tego nie określili, ale ja już to określiłem. Podłączyłem komputer i rzeczywiście jego korekta odbiega bardzo, bardzo, bardzo znacznie od reszty. Wykręcę ten wtrysk i zobaczymy. Jeżeli nie znajdę nic, nie wiem, jakaś podkładka czy cokolwiek uszkodzone pod spodem, ale nie sądzę, no to będzie wtrysk uszkodzony. Więc zabieram się za wykręcanie i zobaczymy, co tutaj się dzieje. Taki dzień. Miało być coś, a jest coś, ale od rana tak się zaczęło, więc mnie to w ogóle nie dziwi. Działamy.
Mam nadzieję tylko, że ten wtrysk tak po prostu wyjdzie, a nie będzie przyklejony do głowicy, bo auto ma przejechane 300 chyba 36 tysięcy kilometrów, także coś tam przejechał i jeżeli nigdy nic tu nie było dotykane, a widzę, że nie było dotykane, no to może być sytuacja, że będziemy mieli problem z wyciągnięciem, aczkolwiek liczę na to, że to jest Porsche i że takiego problemu nie będzie. To jest rureczka, piękna rureczka. Dobrze, jedziemy z odkręceniem wtrysku. Mamy już odkręconą rurkę, przelewkę wypiętą. No i zobaczcie, wtrysk jest w miarę luźny, od razu się rusza, co mnie bardzo cieszy, bo może go wyciągnę ręką. Pokaż. Jedną? Widzieliście to? To jest Porsche. Za to kocham te marki premium, bo takie rzeczy dzieją się tylko w takich markach. Kiedy podchodzisz do Renówki, czy Citroena, czy jakiegoś innego tam samochodu, powiedzmy sobie może niższej półki, tak to nazwijmy, to czasami takie wyciągnięcie wtrysku trwa cały dzień. Mega fajnie, poszło tak po prostu gładko. Idę po nowy wtrysk, nową podkładkę, nowy orik i nową śrubkę do przykręcania wtrysku. I wymieniamy, także wymiana będzie trwała dużo krócej, niż bym się spodziewał. Zaraz wracamy. Ok, więc teraz tak, mamy nowy wtrysk. Wtrysk ładny, boszowski, piękne pudełeczko. Wygląda prześlicznie. Najlepsze jest to, że przyznam się do tego, bo ja się będę przyznawał do błędów. Poszedłem szukać podkładki do tych wtrysków, do tego wtrysku. I ryję w tych podkładkach, wysypałem 600 podkładek pewnie na stół. No, podkładka jest tu założona, nie? Przecież to nowy wtrysk jest. Dobra, ale najważniejsze, że podkładeczka jest. A, widzicie. Ale o-ringu to już nie ma. Także... No, także idę szukać o-ringu. No i co, dobra, podkładeczka znaleziona, zrobimy tam psik, psik. Ach, pięknie. Bardzo ładna powierzchnia, nie trzeba nic z tym robić. Wyciągamy osłonkę, bo z nią by było trochę trudno, żeby pracował. Dobrze, i wkładamy ładnie tam wtrysk, tak, w dziureczkę, pięknie. Fajnie jakby zrobił takie pstryk. Ach, właśnie takie pstryk, o to chodziło. Dobra, przykręcamy, odpalamy, sprawdzamy. A, właśnie, pamiętajcie, że trzeba wpisać ten wtrysk. Wtryski po wymianie trzeba wpisywać. Śrubkę montujemy nową oczywiście. To jest bardzo ważne, ponieważ śrubki się wyciągają. Sprawdźmy. Powierzchnię mam tu jaką mam, ale ja sobie tak sprawdzam, wiecie, tak prowizorycznie. Nie, nie jest, śruba nie jest wyciągnięta, ale tak czy siak wiadomo, że zakładam nową, ale akurat w tym przypadku nie jest wyciągnięta. Czasami się zdarza, że te śrubki potrafią być wyciągnięte, no i oczywiście ona wtedy traci swoją wytrzymałość. Jest opcja, że przy dokręcaniu pęknie albo pęknie później.
Także wymieniamy śrubkę na nową. Proszę bardzo. Wtrysk numer 4 wymieniony, wtyczka wpięta, przelewka wpięta. Idziemy odpalić wóz, idziemy zobaczyć. Auto teraz chwilę pokręci oczywiście, to jest zupełnie normalne. Uwaga, czy nasza naprawa dała skutek? Proszę bardzo, auto chodzi. Wóz odpalił. Trochę go trzęsie, bo musi jeszcze się odpowietrzyć. To chwilę potrwa. Ja idę po komputer i będziemy wpisywać ten wtrysk. Numery wtrysku mam tu na wierzchu, także żaden problem. I myślę sobie, że na tym będzie koniec naszej naprawy. No i później jazda próbna, sprawdzenie, czy to rzeczywiście dało efekt. Sprawdzimy te korekty przede wszystkim, czy się poprawiły. Działamy. No i więc różnica jest taka po wpisaniu już wtrysku, że korekta nam znacznie spadła. Ja mam nagrane na telefonie, jaka była korekta i ta korekta tutaj wynosiła około 5 mg na SUV, 4,55 mg i tak sobie oscylowała, a w danym momencie wynosi 3,78 na tym samym wtrysku, widzicie tam 3,70. To i nadal też jest duża korekta, bo to nie jest idealnie teraz, ale już jest znacznie mniejsza. Myślę sobie, że bez przejechania się tym samochodem nic nie uzyskamy, także lecę na jazdę próbną. Przy okazji pojadę na myjnię, umyjemy mu silnik, bo wygląda fatalnie, a później wjedziemy jeszcze na podnośnik i sprawdzimy stan techniczny tego samochodu, czy ma jakieś wycieki, czy zawieszenie jest w stanie dobrym i układ hamulcowy. Auto na myjnię i będzie dobrze, bo ja już to widzę. Auto zupełnie inaczej pracuje, bo on jak podjechałem tutaj, to on cały czas cząsł ten silnik, no dlatego, ponieważ korekta jak już wchodzi na granicę 5 mg na SUV, to znaczy się, że jakby samochód już nie ma możliwości większej korekty podać i jakby więcej wtrysnąć paliwa i wtedy auto już przestaje pracować równomiernie, a teraz chodzi równiutko. Nie mam żadnych zastrzeżeń, już się wyrównał, korekta cały czas się zmniejsza, także myślę, że kwestia jazdy próbnej, no bo wiadomo, ja skasowałem adaptację tego wtrysku, wpisując jego algorytm korekcyjny, więc wóz teraz musi się dostosować do tego, no potrzebuje na to jakiegoś określonego czasu, bliżej przeze mnie nieznanego, ale jazda próbna na pewno poprawi sytuację. Także jadę zasuwać, przejechać się i zobaczę, co będzie dalej. Może wam jeszcze powiem, jak to wyszło na gotowo przed wydaniem samochodu. Dobra, ja tu przyszedłem, bo to jest Porsche, które pokazywałem całkiem niedawno. Wymieniałem nim wtryskiwacz paliwa, ten tutaj dokładnie wtryskiwacz paliwa. Zresztą, co tu dużo gadać, znacie temat, nie ma dyskusji, ale po wymianie tego wtryskiwacza i po pojeżdżeniu chwilę tym autem okazało się, że ten samochód jednak cały czas nie pracuje tak jak powinien. Nie podobała mi się praca tego samochodu i zdecydowaliśmy się na to, po ustaleniu oczywiście wcześniej z klientem, że wyciągniemy wszystkie 6 wtrysków i zobaczymy, jak wygląda układ dolotowy pod kątem jego czystości. I na wstępie, jak zdemontowaliśmy kolektor dolotowy, gdzie jest ten kolektor?
On już jest w myjce, tak?
No.
Idźmy sobie zobaczyć, czy on jest tu w myjce. Jest, dobrze. Ale on już tu jest myty, więc my już tu nie pokażemy tego, co ja chciałem pokazać. O, już teraz to on wygląda ślicznie. Teraz to on już wygląda tu ślicznie. Natomiast osad, który był tutaj, był na tyle duży i gruby, że to powoduje w tych samochodach, to już z doświadczenia wiemy, powoduje nierównomierną pracę zaraz po odpaleniu, ponieważ układ dolotowy ma mniejszą średnicę i zasysa zbyt mało powietrza i jest oczywiście mieszanka nie taka, jak być powinna i wóz lekko kolebie po odpaleniu, ale nie do końca o tym chciałem powiedzieć, bo to jest jakby też przy okazji gdzieś tam sprawdziliśmy. Chodzi o to, że po wykręceniu tych wtrysków wszystkich okazało się, że... Zobaczcie, jak wygląda.
Tu jest ten
O, i to jest ten wtrysk, który nas interesuje. Tak wyglądał wtrysk, który wyciągnęliśmy. On i tak już teraz jest przetarty i wygląda dość ładnie. Natomiast jak się przyjrzymy temu, co tu widzimy, to jest podkładka pod wtryskiem, a jej bardziej jej pozostałość. No tak wygląda podkładka, która powinna być w tym miejscu. No tu jej fizycznie już nie było. Ja to nazywam, że ona sobie po prostu wyparowała. Zwróciło moją uwagę podczas montażu wtedy tego jednego wtrysku to, że rzeczywiście na tym cylindrze dokręcając stwierdziłem, że sprawdzę dokręcenie wszystkich śrub. Ta śruba była praktycznie luźna. Ona się dokręciła, ale jednak była odkręcona. I teraz już wiemy dlaczego. Ponieważ podkładka spod wtrysku zniknęła, zrobił się luz, wtrysk zaczął pracować, no i efekt jest jaki jest. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, ponieważ czasami warto, jak są jakieś małe nawet symptomy czegokolwiek, to jednak dać do warsztatu i niech sprawdzą, co się dzieje, ponieważ ten samochód w sumie jeździł zupełnie normalnie, nie miał żadnych problemów. Auto miało moc, jeździło w trasy, było wszystko ok, a jednak awaria tam się wydarzyła dość poważna i gdyby teraz to nie było zrobione, to uwierzcie mi, że miałoby to konsekwencje w dalszym użytkowaniu auta. Ale na szczęście tutaj 1-0 dla nas, znaleźliśmy, naprawimy, będzie dobrze. Poczyścimy wtryski, nowe podkładeczki, nowe śruby, auto będzie chodzić z nowym dolocikiem, będzie ściągnął powietrze, aż miło, także działamy z tematem. No i mamy naszego Cayenne'a na kolektor ssący i na wymianę wtryskiwacza paliwa i wymianę wszystkich podkładek pod wtryskami. Autko jest już gotowe do wydania praktycznie. Robię ostatnie skany, ponieważ lubię wydawać samochód tak, żeby jednak nie posiadał jakichś zapisanych błędów, jak coś odłączaliśmy. Bardzo często to się zdarza, że auta do nas przyjeżdżają i jest masa błędów pozapisywanych, które tak naprawdę są nieadekwatne do rzeczywistości, ze względu na to, że no po prostu nie kasują tych błędów po swoich pracach mechanicy. Silnik umyty, czyściutki, słyszycie jak pracuje?
Rewelacja, auto 315 bodajże tysięcy kilometrów, czy 320, a chodzi mega ładnie. Porszaki pod tym kątem nie zaskakują. To są auta, które kulają naprawdę dużo kilometrów. Choineczka zapachowa, jak zwykle do naszego samochodu, oczywiście na koniec dla klienta. A ja co? Robię kasowanie błędów i wydaję samochód klientowi. 1-0 dla EKG, doskonale uwielbiam to mówić, bo uwielbiam ten moment, w którym tak jest. Bardzo mnie to cieszy, kiedy te naprawy wychodzą właśnie w taki sposób, że ja jestem z tego zadowolony, to klient już musi być, no. Zajebiście. Autko zrobione, wydajemy. No, co tu dużo gadać, auto odebrane od skrzyń automatycznych, od regeneracji, wymienili, założyli w sumie zestaw naprawczy do mechatroniki.
To jest zestaw naprawczy do mechatroniki. Z tego co widzę, to znajdują się tutaj w tym zestawie dwa główne zawory. Jeden troszkę mniejszy zawór. To jest tak zwana, nazywamy to taśma. Taśma, czyli po prostu od wtyczki elektrycznej połączenia do samych zaworów, które występują w skrzyni. One w ten sposób tutaj wchodzą. Znaczy taśma wchodzi w zawory, bo te zawory znajdują się w mechatronice. Jak widać, jest ich tu więcej. Filterki, siteczka, czy coś w tym rodzaju. Nie wiem, czy to traci szczelność, czy się zatyka, czy dlaczego to się wymienia. Tak, jako taką ciekawostkę po prostu chciałem wam pokazać, bo sam byłem ciekaw i ten karton wyciągnąłem z tego auta i po prostu też byłem ciekaw, jak to wygląda, bo wcześniej, wydaje mi się, że wcześniej nie miałem z tym do czynienia. No.
Świeży olej, świeży filtr i muszę powiedzieć, że pierwsze wrażenia są bardzo pozytywne po pojeździe. Zupełnie inaczej rusza, zupełnie inaczej redukuje z dwójki na jedynkę, także jest znaczna poprawa. Pamiętajmy, że w tym aucie głównym problemem też było to, że łapał błąd zaworu numer 3 w odgałęźniku. To jest zawór znajdujący się w mechatronice. Podobno wszystkie stare części mam z tyłu w bagażniku, więc jak dojadę do firmy, czy to dzisiaj, czy jutro rano, bo już jest bardzo późno, ciemno, na dworze są korki, już dawno jestem po pracy, ale no niestety, czasami tak bywa, że trzeba zostać trochę dłużej. Taki splot zdarzeń, no S4 wytknęła girę po pierwszej jeździe próbnej, laweta, czas, wszystko. Tu zadzwonili, że auto jest gotowe, przy okazji odebrałem. No, chyba na razie tyle. Ja myślę sobie, że czas najwyższy już dzisiaj zakończyć ten niefartowny dzień. Zobaczymy jutro, co w S4 się wydarzyło, dlaczego tak zaczęła dymić, bo wóz po ruszeniu, po odpaleniu na oczywiście kable, co widzieliście, że podjechała laweta, odpalaliśmy na przewody, no wóz zaczął bardzo mocno dymić i nie dojechał już do domu, znaczy bałem się nim jechać, może by dojechał, ale ja się już bałem. Mam nadzieję, że to nie jest nic poważnego, jednak niestety z tyłu głowy mam, że to może być coś poważnego. Jutro zobaczymy, zajmiemy się tym tematem. Pewnie jeszcze dzisiaj chłopaki, bo czekają w firmie, się tym zajmą. Z ciekawości, ale jutro ponagramy materiał. Najpierw zobaczymy, później powiemy. Tak, więc, no bo oczywiście diagnoza będzie trwała chwilę, więc ja już tu dzisiaj nie będę siedział. Także moi mili państwo, moi mili widzowie, bardzo wam dziękuję za oglądanie mnie. Łapka w górę, jakaś subskrypcja, klikajcie.
Także jakiś komentarzyk napiszcie na ten temat. Życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego wieczoru. Przynajmniej u mnie wieczoru. No. Do zobaczyska, trzymajcie się, cześć.
EKG.